Michał Mankiewicz po błyskawicznym zwycięstwie przez, przez duszenie, widzę, że energia cały czas cię nosi.
Tak, cały czas jak najbardziej jeszcze to ze mnie nie zeszło. Mam jeszcze nadmiar energii.
Zrobiłbyś drugą z chęcią.
Dzisiaj bym mógł turniej zawalczyć, tak.
Cztery lata przerwy, dużo cię to na pewno kosztowało. Czego nauczyły cię te cztery lata przerwy?
Spokoju. Spokoju, spokoju, no...
Nie widać. <laughs>
Czy spokoju generalnie wewnętrznego, tak? Że wiem, co mam robić i robię to, co mam robić i tyle.
Mm, Czy cały czas pozostawałeś y, aktywny w tym międzyczasie?
Cały czas, cały czas, cały czas, tak.
R- rozumiem, że gameplan był właśnie taki, jak widzieliśmy.
Yy, szczerze powiem, chciałem się bić w stójce. Yy, mata, powierzchnia klatki nie odpowiada mi, bo jest zapaśnicza, tak? Nie jest taka zwykła materace. Nie będę skakał, tak chciałem. Chciałem dużo chodzić, schodzić, a nie będę nóg męczył na takiej macie, tak? Zatem clinch sam przyszedł. Ja go generalnie chciałem go od razu wywracać, tak? Plus to, że było trochę mokro już ode mnie w narożniku, także tyle.
Pamiętam, pamiętam sporo twoich pojedynków z walk amatorskich w Bytomiu między innymi. Zawsze byłeś tym, który moim zdaniem tak budził taki strach wśród, wśród przeciwników, aczkolwiek Patryk, twój rywal, wyglądem też taki był dosyć groźny, ale rozumiem, że ciebie to nie ruszało.
Znaczy wygląd się nie bije, od tego bym chciał zacząć, nie?
Zgadza się.
Mnie, dla mnie nie robi <laughs> wrażenia w ogóle nic takiego, także co mogę powiedzieć? Zrobiłem wagę tak jak chciałem, ważę siedemdziesiąt prawie dziewięć kilo, także jestem mega zadowolony.
Wcześniej miałeś walczyć y, w Czechach na gali, która nie doszła do skutku, teraz doszła.
Tak.
Masz już jakieś takie plany?
E, szczerze, nie do końca są sprecyzowane, aczkolwiek chciałbym się jeszcze raz bić w tym roku, tak? Ale jeśli się uda, to, to będzie sześćdziesiąt sześć kilo.
O.
Nie chciałbym się bić siedemdziesiąt więcej, bo się biją konie, tak? Ja się chciałbym bić trochę z mniejszymi przeciwnikami.
To bardziej chodzi o to, że chcesz dopasować wzrost do... do...
Nie, bardziej... No niżej łatwiej, no nie? Teoretycznie, oczywiście zakładając.
Szybciej na pewno.
Szybciej, no. Znaczy, szyb, dla mnie szybkość jest ważniejsza od siły, tak? Czuję trochę siły też mam, także.
Dobrze, gratuluję w takim razie świetnego pojedynku i co? Do zobaczenia następnym razem. Będę czekał, naprawdę.
Pozdrawiam wszystkich, dziękuję.
Dziękuję.